Hej, Wach Piotr z tej strony z wachpiotr.pl. Witam Cię w 10 z 30 nagrań z wyzwania Servaq. Dzisiaj krótko i na temat. Otóż czwarty temat, czyli nieznajomość drogi jako jedna z kłód w rozwoju naszym, czy to rozwoju osobistym, czy rozwoju rodzinnym, jakimkolwiek. Tak? Kiedy nie znasz drogi, to nie wiesz, co robić. Natomiast jak możemy tą drogę na szybko wyznaczyć, ponieważ tak naprawdę powinniśmy pierwsze co zrobić, to mieć swój cel. Natomiast jak wyznaczać ten cel, materiału jest tyle. Dzisiaj nie będę na to poświęcał za dużo czasu. Dzisiaj pokrótce wskażę Ci kierunek, ponieważ od tego powinniśmy zacząć. Dla przykładu, jeżeli wiesz, że chciałbyś poprawić coś w rodzinie, chciałbyś rozwinąć swoje relacje w rodzinie, dajmy na to, że jest to ten kierunek. Jeżeli natomiast chciałbyś rozwinąć się w swoim biznesie, to jest ten kierunek. Jeżeli chciałbyś cokolwiek innego, to będzie każdy z 360 kierunków dookoła. Więc pierwsze co, to trzeba obrać kierunek. Jeżeli wiesz, że trzeba jechać w tamtą stronę, to nieważne, czy pojedziesz w ten sposób, czy w ten sposób, z każdym dniem będziesz bliżej tego, co chcesz osiągnąć. Natomiast jeżeli sama droga, której nie znasz, cię przeraża, to wyobraź sobie, jak pokonujesz trasę samochodem z punktu A do punktu B. Stajesz na rondzie i co cię interesuje? Czy ciebie interesuje w tym momencie to, co będziesz robił za 40 km? Nie. Ciebie interesuje to, co masz zrobić w danym momencie, czyli na przykład zjechać na pierwszym zjeździe. I od tego trzeba zacząć. Trzeba wyznaczyć sobie kierunek. Jak dokładnie wyznaczyć cel, czyli ten punkt docelowy, który jest tam na samym końcu, o tym porozmawiamy w kolejnym wideo. Będzie to w poniedziałek, tak? Czyli będzie to już szósty temat, ponieważ dzisiaj mamy temat czwarty. Jutro porozmawiamy sobie o tym, jak wybrać trenera, jak wybrać tego kogoś, kto będzie nas w tej trasie kierował i sprawdzał, czy faktycznie robimy to wszystko, co trzeba, żeby jechać w tamtym kierunku, a nie przypadkiem coś zupełnie odwrotnego. Dlatego dzisiaj krótko na temat obierz swój kierunek. Zdecyduj, w którą stronę chcesz jechać. Ok? W tym momencie Cię zostawiam. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!